Cześć! Wielu z Was pisało do nas w komentarzach z pytaniami, jak kupić domek w Chorwacji, ile tego typu nieruchomość kosztuje oraz jak udało nam się to zrobić. Chcielibyśmy zacząć taką małą serię dotyczącą nieruchomości, tym oto odcinkiem, w którym to postaramy się przynajmniej na część z tych pytań odpowiedzieć i może niektórym z Was pomóc podobny domek zakupić. Bardzo ważne jest, aby zacząć od tego, czy znacie Chorwację i gdzie chcielibyście mieć swoją nieruchomość. Ponieważ rozmawiając już z jakimiś pośrednikami czy też sprzedawcami, gdy oni usłyszą, że w zasadzie nie wiecie i czy to jest 500 km w lewo czy w prawo, to nawet nie macie preferencji, to mogą uważać Was za niekonkretnych ludzi. Więc najpierw dobrze jest przynajmniej sobie sprawdzić jakiś region lub jakieś konkretne miejsca, którymi jesteście zainteresowani i to już poprawi Waszą sytuację na samym początku. My kupiliśmy nasz domek na Istrii. Jak już wiecie, nasz kanał nazywa się Istrian Escape. Istria to jest ten najbardziej zachodni półwysep należący do Chorwacji, który właśnie teraz możemy oglądać. Chorwacja jest dość dużym krajem, jeżeli chodzi o obszar, ma też dużą część w głębi lądu, ale domniemam, że to nie jest tutaj cel wasz, jak na sam początek, a raczej skupimy się na czymś bliżej Morza Śródziemnego. Kolejnym tutaj ciekawym regionem jest region primorsko-gorański, później mamy region w okolicy Zadaru, stolicą Dalmacji jest Split i Chorwacja kończy się przy Dubrowniku, więc jest to bardzo długi kraj i dobrze, żebyście trochę geograficznie go poznali. Ja dużo eksplorowałem Chorwacji na Google Mapsie. Oprócz tego byliśmy też wiele razy w Chorwacji. Iwona swojego czasu pracowała tam nawet pół roku, więc Chorwację znaliśmy dość dobrze. Również i Wam przed zakupem jakiejkolwiek nieruchomości w jakimkolwiek innym kraju polecamy odkryć trochę ten kraj. Dowiedzieć się, jak się tam żyje, co tam jest, żeby nie być zaskoczonym już, gdy się nieruchomość kupi i stanie się zmierzyć z trudniejszymi problemami. Więc my Chorwację odkryliśmy dość wcześniej i szukaliśmy ciekawych miejsc, które są troszeczkę mniej turystycznie, bo poznaliśmy również bardzo duże turystyczne resorty, gdzie było pełno ludzi, bardzo zurbanizowanie, no i nie było to, czego szukaliśmy. I właśnie szukaliśmy takich troszeczkę innych miejsc, gdzie faktycznie można żyć troszeczkę w inny sposób. I jak ja szukałem takich rzeczy? Na Google Mapsie dużo scrollowałem, zoomowałem mapy, wpierw szukając, gdzie jest jakieś ciekawe utworzenie terenu, gdzie jest może nie za dużo miejscowości. Mogę tu Wam pokazać kilka ciekawych miejsc, które znalazłem, na które ostatecznie się nie zdecydowaliśmy.
Ale to pokazuje sposób, w jaki szukałem. Na przykład taka ciekawostka, tutaj jak zoomujemy, to jest w okolicy Szybenika, mamy Szybenik tu, to może większość z Was zna, gdzie jest Szybenik. To w okolicy Szybenika jest coś takiego jak Krapani. Przełączę sobie na Earth View. Krapani to jest taka najmniejsza zasiedlona wysepka, połączona takim jednym małym promem do lądu. 300 metrów dzieli ją od normalnego świata, a jest totalnie na wyspie. Nie ma tam samochodów. Co ciekawe, wokół jest plantacja gąbek i to jest miejsce, gdzie wycinało się głównie gąbki wtedy. Nie wiem, czy dalej to funkcjonuje, ale jest to coś, co przykuło moją uwagę na samym początku. Czyli było to w pobliżu Szybeniku, duże miasto w zasadzie w zasięgu ręki, a jednakowoż coś na odludziu i z mniejszą ilością turystów. Jak też popatrzycie, tutaj te wyspy też mnie interesowały. Oczywiście trzeba też zdać sobie sprawę, że jeżeli kupicie coś na wyspie, no to wszystko trzeba będzie transportować łódką bądź też promem, nie wszędzie można przyjechać samochodem. To wiąże za sobą dodatkowe problemy i koszty, więc trzeba sobie z tego też zdać sprawę. Co wiemy jeszcze? No, tutaj są inne wyspy, wyspy były dla nas interesujące. Inną ważną sprawą jest to, żeby popatrzeć, jak przebiegają drogi. Przełączę się na mapę normalną, drogową i my znamy na przykład dobrze odcinek między Makarską a Splitem i tam z kolei przez Rivierę przebiega droga numer 8. W sezonie jest to strasznie uczęszczana droga i mimo pięknych widoków, gór wchodzących do morza, na tej trasie tworzą się makabryczne korki, która to trasa przejeżdża przez centra małych miejscowości, które są kurortami. Jest tam świetnie, jest pięknie, ale szczerze powiedziawszy w pełni sezonu to czasami bywa miejsce okropne. Ta droga oczywiście nie jest tutaj jedynym rozwiązaniem dojazdów. Jest za górami autostrada, która jest płatna, ale jak wiemy, w sezonie turyści a. lubią trasy nad morzem, b. wszyscy lokalni pracownicy pracują, więc nie chcą ekstra wydawać na autostradę i wielu z nich po prostu jeździ tą trasą. Kojarzymy przepiękną miejscowość Omisz, którą również Wam polecamy odwiedzić turystycznie, ale w drodze do niej w szczycie sezonu to potrafi być w jedną i w drugą półgodzinny korek. Więc na to też trzeba zwracać uwagę, czy główna droga przejeżdża przez szukaną miejscowość. Zagłębialiśmy się na mapie, patrząc na tego typu miejscowości i później w nich sprawdzaliśmy, jak kształtują się nieruchomości. Jak sobie na przykład zoomujecie Gajac, miejscowość, popatrzcie, jak pięknie nabudowane nowe osiedla.
Okej, są ludzie, którzy to lubią i my nie chcemy tutaj nikogo negować. Oczywiście, jeżeli chcecie mieć nowy wybudowany apartament blisko morza, może to jest to, czego szukacie. Po prostu my tutaj przedstawiamy naszą perspektywę i nas tego typu zurbanizowane miejsca odstraszały. Więc my szukaliśmy czegoś innego, coś, co jest nie do końca łatwo dostępne i coś, co jest unikalne. W Chorwacji dużo takich miejsc można znaleźć. Wyspy Rab, Cres to są bardzo ciekawe miejsca, czy Loszni. Sam układ geograficzny pokazuje nam, że tutaj mogą być ciekawe rzeczy, więc jak tu się podjedzie na Google Mapsie, to też można zobaczyć pełno wysepek, pełno zatoczek i wszystko daje klimat. My osobiście bardzo polubiliśmy wyspę Cres, ale jak też później rzeczywistość nas zweryfikowała, nieruchomości tam były bardzo drogie. Więc musieliśmy zdecydować na coś innego. To też jest później ważne, bo oczywiście cena gra rolę. Krk, również ciekawa wyspa, bardzo ciekawe plaże. Byliśmy nawet coś oglądać w Starej Baśce. Tutaj na końcu to są te najciekawsze plaże na Krku. Wszystko pięknie, fajnie, klif wchodzący do morza, piękne plaże, piękne skały, plaża ustawiona na południowy zachód, czyli też najlepszy możliwy kąt nasłonecznienia, ale chodzi o to, że tam nie ma w ogóle parkingów. Jeżeli znajdziecie domek, to na pewno musi być on z parkingiem, ponieważ w Starej Baśce nie da się zaparkować samochodu. Jeżeli nie postawicie auta, to najbliższy parking jest tu, w Punacie, czyli 20 km na piechotę. Tragedia, więc to też jest coś, co należy wziąć pod uwagę. Ulokowanie bezpośrednio nad morzem, jak i na klifie nie jest łatwe, więc zawsze są tego wady, zalety, trzeba sobie sprawdzić tego typu rzeczy. To wystarczy chyba już o mapie. To taki ogólny pogląd i dlaczego zachęcam Was do sprawdzenia sobie co i jak i gdzie. Teraz pokażę Wam stronę, na której jako pierwszej szukałem nieruchomości. To jest taka bardzo oczywista, wpisałem kiedyś Real Estate Croatia. Ja to wyszukałem w Google, ale teraz to już znam ten adres strony. Szukanie po angielsku jest łatwiejsze niż szukanie po polsku, ponieważ nie wszyscy Chorwaci prowadzą strony w języku polskim. Przełączymy sobie na angielski, ten jest chyba nam troszeczkę bliższy. Zwykła szukajka, strona nie jest zbyt piękna, ale plusem tej strony jest to, że ona zbiera wszystkie ogłoszenia ze wszystkich agencji. To jest coś, gdzie bardzo dobrze można sobie porównać oferty między agencjami, aczkolwiek same oferty na tej stronie są dość tanio, można powiedzieć, zedytowane. Problem jest też taki, że trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie się szuka. Więc po znalezieniu tych miejscowości zawsze wpisywałem sobie tutaj Krapani, to była ta, która mnie interesowała na początku. Ta wysepka, pamiętacie, którą wam pokazałem.
I mamy od razu całą listę. Można sobie dać o cena i rosnąco. No i tu widzimy, tu jest jeden house 130 tysięcy euro. Można sobie od razu zobaczyć, co to tak naprawdę jest. Tu jest galery. No jest sobie jakiś dom, nowo zrobiony dach. I od razu widzimy, który sprzedawca to oferuje. To jest Remax, pośrednik. Jest jakiś stan surowy do wykończenia. Ok. Nie chodzi nam o to ogłoszenie. Nie supportujemy tego, ale w ten sposób możecie sobie szukać. Czyli wiecie, gdzie strona posiada tutaj od wszystkich ogłoszeniodawców. Wróćmy do szukajki. Nie wiem, szukacie załóżmy w Zadarze. To będzie bardzo dużo ogłoszeń, więc też trzeba sobie zdać sprawę, że szukając w czymś dużym, to ogłoszeń do przeklikania będzie mnóstwo. Oczywiście wpierw jest no price, to nie wiadomo. O, tutaj mamy jakiś dom za 65 tysięcy. Można popatrzeć, to jest tam ruina. Ok, coś tam jest. W ten sposób można szukać i to też tutaj jest jakaś miejscowość koło Zadaru, czyli w regionie Zadaru, Ploče. Trzeba sobie sprawdzić na mapie, gdzie to tak naprawdę jest. Co tutaj jeszcze warto dodać? Polecam zawsze sprawdzać opis w języku chorwackim, ponieważ on jest najdokładniejszy. Niektórzy pośrednicy tłumaczą to na język angielski, niemiecki, o w tym wypadku aż nawet na wszystkie. Ha, bardzo ciekawy przykład. Normalnie jest to rzadkie, żeby było to tak tłumaczone. Więc z tej strony można sobie znaleźć dokładne oferty, które są w danym mieście. Ale nie zawsze jest tak, że w ten sposób chcecie szukać. Ta strona daje tylko tą możliwość. Z tej strony my znaleźliśmy naszego pośrednika, mówię naszego, czyli tego pośrednika, od którego my nabyliśmy nieruchomość. Ten pośrednik jest dość dużą firmą, nazywa się Dogma Nekretnine i strona wygląda w ten sposób. Co tutaj też jest język chorwacki, tu nawet mają język polski, aczkolwiek tak jak Wam mówię, jest dużo mniej detali w innych wersjach językowych, więc tak naprawdę to ok, róbcie po angielsku, a jak sobie poćwiczycie parę razy, to i nawet dacie radę po chorwacku. Transakcja o zaprodaju, czyli na sprzedaż, pytanie, czy chcemy dom, czy mieszkanie, zobaczmy kucza, czyli to jest domek. I tutaj jest lepsze wyszukiwanie, bo tutaj można sobie wyszukać w ramach ceny. Poprzednia strona nie miała tej możliwości, czyli po prostu listowała wszystko i trzeba było scrollować wszystko. Tutaj dobrze, bo można lokację określić jako region i przesortować też po cenie. Czyli na przykład sprawdźmy Istra.
Biorę Istrę i interesuje nas na przykład do 100 tysięcy euro. Cena jest w euro, wpisałem 100 tysięcy, no to szukajmy. Domki do 100 tysięcy euro, mamy tutaj 98 wyników, więc tego jest nawet sporo. Oczywiście większość z nich może być zrujnowana, ale to zaraz sobie zobaczymy. Co też ważne, nie jest to agencja, która działa w całej Chorwacji. Oni działają w regionie Istrii, jak i w regionie primorsko-gorańskim, może jeszcze gdzieś dalej, ale nie jestem pewny. Więc ta pierwsza strona jest cała Chorwacja, wszystkie agencje, można tam porównać dużo, ale trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie szukacie. Każda agencja, to jest jedna z agencji, sprawdzaliśmy na wielu innych agencjach, więc wtedy też można sobie porównać, co oferuje inna i każda z nich ma jakąś szukajkę. Sprawdzaliśmy dwie czy trzy, ostatecznie kupiliśmy z tą firmą, więc możemy pokazać po prostu, jak wyglądało to szukanie. Tu też mogę sobie cena 1, 2, 3 posortować, więc całkiem wygodnie. Wiadomo, takie 1 euro to jest nie ten. Ale tutaj już widzimy, o pierwszy najtańszy domek można mieć za 30 tysięcy euro. Odpalmy. No kupa kamieni na działce. Tyle można powiedzieć o tym. Wracamy z powrotem. Co tutaj można zobaczyć? Kupa kamieni na działce. Coś, co ja bym sam, załóżmy, otworzył. Tu widzę, że coś nawet wygląda. 40 tysięcy euro. Za adaptację. Co tutaj mają? No jest jakiś domek w zabudowie szeregowej. No. Ale to już jest coś, co na przykład warto patrzeć. Już ktoś coś zaczął. Jest tutaj nowy dach. To też jest ważne, że nie wszystko musicie robić. Czyli mały domek w szeregówce, nowy dach zrobiony, widać, że stare graty raczej wyrzucone, więc dokończenie renowacji. Okej, no nie jest to willa, jest to jakaś szeregówka, ale cena jest niska, więc to jest 40 tysięcy euro. Co tutaj jeszcze mamy? Nekretnina ima ukupnu powierzchniu, czyli w sumie powierzchnia 86 metrów kwadratowych, priziemie, czyli przyziemie, czyli parter 26 i kat-kat to jest piętro 60 metrów kwadratowych. No to tak wszystkiego Wam nie będę tłumaczył. Co tutaj jeszcze? Jest na Okucinu, czyli na czym? Na działce? Na działce o powierzchni 175 metrów kwadratowych. Tutaj co jeszcze jest? Że właśnicki list, czyli to jest własnościowe, więc ważne są też rzeczy, które tutaj są wypisane. Można sprawdzić, jak to ogłoszenie wygląda w innym języku. Weźmy, zobaczmy polski.
O, jest, no ale już widzimy, że dodatkowego opisu nie ma, bo nikt tego nie tłumaczy na polski. Jest cena, wielkość i wielkość kwadratowa działki, więc parę informacji możecie nawet znaleźć po polsku, są też zdjęcia, ale tak jak Wam polecam, zobaczmy po angielsku. Może angielski już jest nawet spoko. Czyli jak widzicie, te bullet pointy są i po angielsku wypisane, po polsku tego nawet nie było, ale opisu dokładniejszego też nie ma. Więc polecam po prostu szukać po chorwacku i kopiować sobie to do Google Tłumacza i heja. Łatwe. Dobra, no widzicie, domek można mieć za 40 tysięcy. Pytanie, gdzie to jeszcze jest? Bo o tym zapomnieliśmy, to jest Orić Pičan. Wróćmy do mapy. Orić, Orić. Co możemy powiedzieć Orić? Orić jest to środkowa Istria. Tak jak tu macie na mapie. Około 20 km na najbliższe morze. Tutaj. No nic, no. Okej. Mała miejscowość. Przy górach. Tak jak widzicie, Istria północno-wschodniej części jest dość górzysta, więc pewnie i trochę gór tam będzie. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mają. Tutaj widzę, że zrujnowany. W takie totalne ruiny to nie będę wchodził. Wiadomo, to, w które ja tutaj wchodzę, to jest moja subiektywna opinia. Zachęcam Was do pooglądania samemu, do zobaczenia, co tak naprawdę jest na rynku i w jakiej cenie, i w jakiej odległości. Więc ja całkiem lubię tą stronę, tą szukajkę. Tutaj to chyba wygląda ładnie. Zobaczmy, co my tu mamy. No to już nawet tak wygląda ok. Kamienie. Całkiem spoko. Nie ma tragedii, domek 90 tysięcy euro. Więc jak widzicie, można kupić spokojnie nieruchomość dużo taniej niż na przykład we Wrocławiu. Coś jeszcze mnie tutaj przykuje uwagę. No tutaj jest taka w miarę też ładnie zrobiona. Co chcemy Wam pokazać, no to jest na pewno to, że można sobie na to pozwolić. Każdy z Was ma jakiś określony budżet, sami musicie wiedzieć, na co możecie sobie pozwolić i warto też mierzyć siły na zamiary, czyli popatrzeć, co jest zrobione, a co zrobić trzeba. I wiadomo, że czasami możecie kupić nieruchomość za 40 tysięcy euro, ale w to trzeba drugie tyle zainwestować, albo może po prostu od razu kupić 80 tysięcy euro, której możecie korzystać.
Dla nas było ważne, jak my kupowaliśmy, żeby właśnie część była gotowa, żeby można było tam mieszkać. No bo wyobraźcie sobie, że remontujecie jakiś domek, ale nie macie gdzie mieszkać i musicie za noc płacić, być w hotelu lub na kampingu. Hotel w Chorwacji w sezonie, no to minimum kosztuje was 50-60 euro za dobę. No to jest znaczny koszt. Jeżeli chcecie remontować i mieszkać w hotelu, no to się raczej nie opłaci. Czasami może lepiej jest dołożyć troszeczkę do budżetu początkowego, aby chociaż część tego była gotowa i można było w tym mieszkać. Widzicie, jak można szukać. Jest tu kilka ciekawych rzeczy. Na pewno dla każdego coś się znajdzie. No ja wpisałem Istrię, bo to nasz region, ale nie trzeba się do Istrii samej ograniczać. O, to ciekawe. 100 tysięcy. Taka totalnie kamienna kamienica, ale bardzo ładnie w środku wykończona. Widzicie? Niezłe. No, wszystkie telefony są tutaj. Informacje do agenta też. Oczywiście można też wybrać się po domki z większym budżetem, co można i w konkretnej lokalizacji. Na przykład można dać wszystko w Labinie na przykład. Dajmy 100 do 130. Apartman, to już są apartamenty. Tu jakieś nowe budownictwo apartamentów. Przeglądaliśmy te ogłoszenia, ale też żeby było jasne, bo wy nas pytaliście, dlaczego domek i to wszystko. Nam chodziło też o to, żeby to był właśnie taki starszy kamienny dom. Nie chodziło nam o łatwy apartament, czy też mieszkanie nad morzem, bo właśnie to, co my tutaj mamy, to właśnie chcieliśmy takiej ucieczki i totalnie innego życia i to, co odkrywamy i te wszystkie nowe rzeczy, które można przeżyć dzięki temu, to jest coś, czego szukaliśmy. Więc to o to chodziło i nie kupowaliśmy tego tylko dlatego, bo było tanie. To też jest ważne, żeby stwierdzić, czego się chce i postarać się dokładnie tego w określonym budżecie znaleźć. To na koniec pokażemy Wam jeszcze nasze archiwalne ogłoszenie odnośnie naszego domku. Kartka jest dość stara, dlatego może nie idealna. Jak widać, ceny nie zatajamy. To było 61 tysięcy euro. Uważam, że to była dobra cena. Teraz ten domek jest chyba troszeczkę więcej warty.
Ale nadal można dość dobre okazje znaleźć. Opis po chorwacku. Jak widać tutaj ostatni remont był w 2012 roku i to jest właśnie ten górny apartament, z którego teraz korzystamy podczas robienia dolnego. Osobiście świetnie się bawimy z domkiem, lubimy naszych sąsiadów, to też jest ważne, żeby ich możliwie troszeczkę poznać podczas oglądania nieruchomości. Jeżeli podobało Wam się, jeżeli te informacje, których mi się podzieliliśmy, były dla Was przydatne, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!